W Zabrzu termomodernizacja obiektów użyteczności publicznej idzie pełną parą. Od dwa tysiące siódmego roku w ramach programu wyremontowano aż pięćdziesiąt cztery obiekty – szkoły, instytucje kultury czy przychodnie. Pięknieją także przedszkola. Nowy blask zyskało właśnie przedszkole numer trzydzieści cztery z oddziałami integracyjnymi przy ulicy Brysza. Remont w budynku rozpoczął się w czerwcu dwa tysiące czternastego roku.
To była kolejna z termomodernizacji, które miasto Zabrze realizuje w placówkach oświatowych. Zakres remontu oczywiście remont kapitalny dachu, wymiana stolarki okiennej, docieplenie ścian przyziemia, wymiana centralnego ogrzewania, remont kotłowni gazowych, nowe piece gazowe i remont tarasu zabytkowego, prawda, który dzisiaj wygląda pięknie.
Wymienione było całe centralne ogrzewanie, całkowicie została zmodernizowana kuchnia, całkowicie wymieniony dach, odnowione są sale, także sporo prac naprawdę zostało zrobionych. Osoby, które widziały ten budynek przed termomodernizacją i w tej chwili, to no, nie mogą się nadziwić. Tak samo my, pracownicy, idziemy do pracy i podziwiamy naprawdę kunszt.
Gruntowna renowacja zabytkowego obiektu pochłonęła ponad milion trzysta tysięcy złotych. Budynek zyskał jednak nowe życie i stał się kolejną wizytówką miasta.
Amelka chodzi już cztery lata do przedszkola i te pierwsze lata niestety jeszcze elewacja była stara, taras się rozsypywał. Teraz jest duża różnica, teraz to jest najładniejsze przedszkole w mieście, myślę. Jest pięknie odremontowane.
Rodzice przede wszystkim zauważają tą zmianę. Dzieci są jeszcze na tyle małe, że no nie przyjdą i nie powiedzą, tak, mamo, są wymalowane ściany w przedszkolu. Nie dostrzegają tego, ale na pewno i przyjemniej się zdecydowanie pracuje na pewno paniom. Pięknie, pięknie w tym momencie to wygląda.
Dziś po gruntownej renowacji zabytkowy obiekt z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku znów zachwyca.
Na liście placówek oświatowych, w których niedawno zakończono prace termomodernizacyjne, znajduje się także zespół szkół numer dwadzieścia przy ulicy Gagarina. Tu remont także był kompleksowy.
Remont trwał około dwóch lat, bo jesteśmy bardzo dużym obiektem. Było zrobiono bardzo dużo prac związanych z termomodernizacją budynku. Na zewnątrz, tak jak widać, mamy ładną nową fasadę, mamy wykonaną izolację fundamentów, co dla nas jest bardzo ważne. Oczywiście dach. Dodatkowo mamy zagospodarowane troszkę ładniej niż było obejście szkoły. Wewnętrznie mamy wymienioną instalację ciepłej wody, wentylację kuchni i całą wymiennikownię, która jest odpowiedzialna za dostarczanie ciepła. Bardzo ważną rzeczą były dla nas fundamenty, ponieważ mieliśmy najprawdopodobniej uszkodzoną opaskę izolacyjną i w piwnicach, tam gdzie są pomieszczenia szatni dla uczniów, była bardzo duża wilgoć, wlewała się nawet woda. Teraz już mamy spokój, mamy piękne ściany i myślę, że nie będziemy mieli już kłopotów właśnie z wilgocią.
Jesteśmy w obiekcie, który został poddany gruntownej termomodernizacji, która efektywnie wpływa na obniżenie emisji dwutlenku węgla, obniża koszty utrzymania takiej szkoły radykalnie, bo zmniejsza się zapotrzebowanie na ciepło. W związku z tym te koszty, które poprzednio szkoła czy miasto płaciło na ogrzewanie, może przeznaczyć na na przykład podwyżki dla nauczycieli. Tu można wyliczyć te oszczędności na setki tysięcy złotych rocznie.
To był dosyć skomplikowany budynek, duży obiekt, a więc najpierw należało proces projektu wykonać, dokumentacji projektowej, oczywiście ją zatwierdzić, uzyskać pozwolenie na budowę, do budowy, wcześniej oczywiście podpisać umowę z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska na dofinansowanie tej inwestycji, no i co najważniejsze, znaleźć środki własne na tego typu zadanie. Wtedy, gdy te środki zostały znalezione, przystąpiliśmy do przetargu, wyłoniliśmy wykonawcę, nadzór inwestorski, no i efekty mamy widoczne. Koszt to około trzech milionów złotych, z tego pozyskaliśmy środki częściowo z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, resztę tych środków to środki własne miasta Zabrze.
W ramach programu termomodernizacji obiektów użyteczności publicznej odnowiono także gmach Śląskiego Uniwersytetu Medycznego przy ulicy Traugutta.
Ten budynek jest taką reprezentacją naszego wydziału, bowiem poza stomatologią, zakładem patofizjologii, które są tutaj posadowione, mieści się tutaj dziekanat Wydziału Lekarskiego z oddziałem lekarsko-dentystycznym w Zabrzu. W związku z tym przyjeżdża tu wielu ludzi z Polski nie tylko i gościmy ich tutaj w tych murach, więc fakt, że komfort i estetyka poprawiła się w sposób znaczący, jest niezwykle dla nas ważny.
Wartość tego projektu to ponad trzy i pół miliona złotych.
W pierwszym etapie przed dwoma laty zainstalowano windę w budynku. Ten budynek funkcjonował, mimo że czteropiętrowy, bez windy przez wiele, wiele, wiele lat. To już w znacznym stopniu usprawniło funkcjonowanie tego budynku, a teraz ten, ten zakres był olbrzymi, bo przecież te prace trwały wiele, wiele miesięcy. To były prace polegające na wymianie dachu, na wymianie okien, termomodernizacji, wymianie instalacji grzewczej w obrębie budynku, szlaków wentylacyjnych, więc estetyka się poprawiła. Jak dzisiaj spojrzymy na ten budynek, to on no, zupełnie nie przypomina tego, co było poprzednio. Jest elegancki, jest bardziej funkcjonalny, bardziej bezpieczny. W lecie będzie tutaj chłodniej, w zimie będzie cieplej, no więc to, czegośmy oczekiwali. Ten budynek został odkopany na głębokość kilku metrów i izolowany wokół, więc to naprawdę jest rzetelnie, bardzo rzetelnie zrobione i będzie na pewno służyło przez lata. Jeszcze raz podziękowania dla, dla miasta, które, które dba o to, żebyśmy tutaj w godziwych warunkach pracowali.
Tylko w dwa tysiące piętnastym roku na termomodernizację obiektów użyteczności publicznej Zabrze przeznaczyło ponad dziewięć i pół miliona złotych. W sumie od dwa tysiące siódmego roku wydano blisko osiemdziesiąt milionów, z czego ponad połowę stanowią pożyczki i dotacje z Wojewódzkiego oraz Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej oraz unijne dofinansowanie z Regionalnego Programu Operacyjnego.
Z jednej strony bardzo nam zależy, żeby nasze jednostki oświatowe były piękne. Z drugiej strony chcielibyśmy, żeby te obiekty były bezpieczne, żeby te obiekty były zachęcające. Choć tak naprawdę to najbardziej na czym nam zależy, to to, żeby nasi pedagodzy realizowali te zadania, które wspólnie z rodzicami sobie naznaczają. Trudno ukryć, że pozycja w budżecie miasta pod hasłem oświata to największa pozycja. Najwięcej miasto wydaje na oświatę.
Ale jak zainwestujemy w tych najmłodszych, jak zainwestujemy w młodzież i w dzieci, tak będziemy rozwijać nasze miasto. Te wszystkie duże inwestycje są cenne, te inwestycje twarde są cenne, ale najcenniejsze są te inwestycje, które przynoszą efekty po latach. Myślę, że władze miasta nie mają innego wyjścia, muszą sprostać wyzwaniu, żeby infrastruktura, którą przygotowujemy dla oświaty, była godna naszych dzieci.
To jednak nie koniec inwestycji w oświatę. Już niebawem rozpoczną się prace w kolejnych zabrzeńskich placówkach czekających na remont.